W towarzystwie jednego z muzyków grupy Mozarta zaśpiewa piosenkę o synku.
A potem jeszcze kabaret Weźrzesz już przez nas wspomniany.
No i paka dwudziesta piąta będzie do nas często wracała, a dwudziesta szósta na pewno e, będzie też przez nas obserwowana. No to zapraszamy. Tomek Jachimek, utwór trochę improwizowany, kabaret Weźrzesz z konkursu. Dziękujemy Państwu. Do usłyszenia.
Do
Bez nut. W sobotni ranek rąk mi dasz, nie przejmuj się, że trochę mży, mama ci da czapkę i płaszcz, trampki w rozmiarze dwadzieścia trzy. Niby bal błahy to fakt, niebohacki żaden to czyn, lecz ma swą barwę i ma swój smak, spacer w układzie, ojciec i syn. Popatrz się, synku, w dół, to jest kałuża, samolot w górze gna, spójrz duży, to osiedlowy sklep, to jest literka A, będziemy sobie szli, mój syn i ja. Możesz w kałużę wejść, rodzice wypiorą w oczkach swych, gonić samolot, liczy się każdy krok, liczy się każdy ruch, w świecie, gdzie pociąg ma nazwę ciuch ciuch. Kopnij tę szyszkę daleko w świat, niechaj piłkarski rodzi się zmysł. Pamiętaj, za dwadzieścia lat masz kopać jak w futbolu mistrz. Patrz, polne kwiatki, żaden z nich cud, żaden z nich, że gerbery czy bzy. Bukiet kwiatków dla mamy zrób, będzie wspaniały, bo wręczysz je ty. Będzie wspaniały, bo wręczysz je ty. A teraz kropki zlicz, pani Biedronce, ten krągły żółty gość na imię ma słońce. I jeszcze wielki bieg, aż do utraty tchu, meta przy drzewie, gdzie hu, czeka go długi marsz, bo ja tak w lesie, nawet gdy zrobi bam, to się zaraz podniesie. Będzie podbijał świat, będzie przed siebie szedł, choć razem z czapką ma niecały metr. Będzie podbijał świat, będzie przed siebie szedł, choć razem z czapką ma niecały metr. Dziękuję. Grupa Mozarta.
Jak ja się cieszę. Przepraszam. Julio. Przepraszam cię bardzo. Bardzo się cieszę, że przyjęłaś ode mnie zaproszenie.
Ja też się, Zbyszku, cieszę.
Oj. Tak. Wiesz, zaprosiłem cię, ponieważ gdy pierwszy raz cię ujrzałem, moje serce powiedziało mi puk, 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 puk. I krew w żyłach zabuzowała.
Naprawdę?
Tak. I chciałbym ci powiedzieć... Halo?
Halo, Zbyszek? Tu mama.
Mamo, ale ja nie mogę teraz. Na randce jestem.
No co ty, matki się wstydzisz? Ładna chociaż ona?
No.
A może w ogóle nie powiedziałeś, że masz matkę, co?
Mamo, jak wrócę do domu, to porozmawiamy. Na razie nie mogę, kończę, pa. Gdy pierwszy raz cię ujrzałem, serduszko powiedziało mi puk, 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 puk.
Tak. Tak.
Przepraszam. Halo?
Halo, Zbyszek? Dlaczego ty robisz awantury matce?
No ale żadnej awantury.
To dlaczego matka płacze?
Nie wiem, tatko, ja nic nie powiedziałem.
Na randce jesteś?
Tak, tatko.
Z dziewczyną?
No a z kim?
A, wy młodzi to nigdy nie wiadomo.
Tatko, wiesz co, jak wrócę do domu, to porozmawiamy. Na razie kończę, pa. No i, przepraszam, także Julio, więc jak mówiłem, gdy pierwszy raz cię ujrzałem, serduszko mi...
Tak.
Halo?
Dzień dobry. Ja dzwonię z sieci komórkowej Poręcz. Czy ma pan chwilę czasu, aby porozmawiać o naszej nowej ofercie?
Wie pan co, w tej chwili to nie bardzo.
Rozumiem, będę się streszczał. Otóż nasza firma proponuje nowe abonamenty w kwotach dwadzieścia pięć, trzydzieści i pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Jeżeli wybierze pan najniższy, dostaje pan dwadzieścia pięć minut do wybranego numeru oraz, uwaga, wiertarkę, którą to będzie pan...
Wie pan co, nie, w tej chwili nie. Nie mogę, do widzenia. To ja może wyłączę telefon, żeby nam nikt nie przeszkadzał, dobrze?
Dobrze.
Ojej.
Wyłącz, Zbyszku. Zbyszku.
Tak, Julio, tak.
To co chciałam powiedzieć? Przepraszam. To mój... Halo?
Dzień dobry, ja dzwonię z sieci komórkowej Poręcz. Czy można prosić Zbyszka do telefonu?